Pomyślałem, że w Dzień Zaduszny powspominamy tych rodaków, którzy zostawili po sobie więcej niż pomniki. Idee, wynalazki i konstrukcje, które zmieniły świat. Tak, zanim powstało Google, SpaceX, Tesla czy AI, Polacy już tworzyli rewelacyjne i rewolucyjne wynalazki. Ignacy Łukasiewicz, farmaceuta, który w 1853 roku skonstruował pierwszą na świecie lampę naftową i zapalił ją w szpitalu we Lwowie. Ernest Malinowski, inżynier, który m.in. zbudował kolej przez Andy. Do niedawna była to najwyżej na świecie położona linia kolejowa. Stefan Drzewiecki, pionier łodzi podwodnych i lotnictwa, tak, położył podwaliny pod rozwój śmigłowców. Jego projekty wyprzedzały epokę. Kazimierz Prószyński, wynalazca filmowej kamery na kilka lat przed braćmi Lumière. W dodatku jego aeroskop miał automatyczną stabilizację obrazu. Jan Szczepanik, zwany polskim Edisonem, twórca telektroskopu, czyli przodka telewizji, ale wśród jego wynalazków znajdziemy również kolorową fotografię czy kamizelkę kuloodporną. Rudolf Gundlach, konstruktor m.in. peryskopu odwracalnego używanego powszechnie w czołgach na całym świecie. Tadeusz Tański, genialny inżynier z międzywojnia, twórca m.in. pierwszego polskiego samochodu CWST-1, w pełni rozbieralnego jednym kluczem płaskim. Mieczysław Bekker, konstruktor zawieszenia amerykańskiego łazika księżycowego. Tak, Polak miał swój wkład w program Apollo. Jacek Karpiński, twórca komputera K202. Mały, szybki i genialny, wyprzedził świat o dekadę, ale PRL nie pozwolił mu rozwinąć skrzydeł. Polscy inżynierowie od zawsze mieli głowy pełne pomysłów. Nawet jeśli świat czasem o tym zapomina, my możemy o tym przypomnieć. Pominąłem kilka nazwisk, z pewnością. Zostawcie swoje propozycje w komentarzu. CADblog TV. Technika z duszą.